Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie serdecznie, moi mili, na kanale Wybielarnia. Mam nadzieję, że widzimy się nie po raz pierwszy. Koszula występuje nie po raz pierwszy, ale po raz pierwszy jest mi dane w tym projekcie czytać fragment mojej ulubionej Ewangelii. Ewangelii według świętego Mateusza. Pochylmy się więc nad nią na rozpoczęcie, czy też na zakończenie dnia, w zależności od tego, kiedy tego słuchacie. Udając się do Jerozolimy, Jezus wziął osobno dwunastu i w drodze rzekł do nich: Oto idziemy do Jerozolimy, a tam Syn Człowieczy zostanie wydany arcykapłanom i uczonym w piśmie. Oni skażą go na śmierć i wydadzą go poganom, aby został wyszydzony, ubiczowany i ukrzyżowany, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Wtedy podeszła do niego matka synów Zebedeusza ze swoimi synami i oddawszy mu pokłon, o coś go prosiła. On ją zapytał: Czego pragniesz? Rzekła mu: Powiedz, żeby ci dwaj moi synowie zasiedli w twoim królestwie, jeden po prawej, a drugi po lewej twej stronie. Odpowiadając za, zaś, Jezus rzekł: Nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić? Odpowiedzieli mu: Możemy. On rzekł do nich: Kielich mój wprawdzie pić będziecie. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej i lewej, ale dostanie się ono tym, dla których mój ojciec je przygotował. Gdy usłyszało to dziesięciu pozostałych, oburzyli się na tych dwóch braci. Lecz Jezus przywołał ich do siebie i rzekł: Wiecie, że władcy narodów uciskają je, a wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie u was. Lecz kto by między wami chciał stać się wielkim, niech będzie waszym sługą. A kto by chciał być pierwszy między wami, niech będzie niewolnikiem waszym. Tak jak Syn Człowieczy, który nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i dać swoje życie jako okup za wielu. Nie ukrywam, moi mili, że ponownie trafił mi się fragment, wobec którego miałem przez lata wiele przemyśleń i wiele różnych wniosków. Pozornie tekst ten jest dosyć niepozorny, ale uderzył mnie on szczególnie mocno w kontekście właśnie mówienia o kielichu. Porównajmy sobie kielich do, czy mówienie tutaj o kielichu i mówienie też o władzy. Zobaczmy, jak Jezus krótko, acz zwięźle, jak to ma w zwyczaju w Ewangeliach, e, mówić o, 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 o ludzkiej naturze, tak? Jeśli ten, w tym kielichu, który mają synowie Zebedeusza przechylić, byłaby władza w rozumieniu ludzkim, no to mogliby tą władzą się upoić. Metoda Jezusa jest wskazana jasno. Kto ma zostać największym spośród nich, ma najbardziej im wszystkim służyć. Chcę Was zostawić jednak z czym innym na koniec. Otóż, tak, mamy tutaj zwrot mamy, matki apostołów o, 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 o to, czym mogą e, tak, zasiąść w honorowym miejscu w Królestwie Bożym. Jezus wspomina właśnie o kielichu, który czeka i Pana Jezusa, i w założeniu ma też czekać apostołów. W pewnym momencie apostołowie oburzają się, tak, że dwa, dwóch spośród nich miał czelność poprosić o to honorowe miejsce. I nasuwa mi się tutaj taka refleksja. Istnieje takie powiedzenie, tak, w polskim języku, jak kraść to miliony, jak kochać to księżniczki i tak dalej. E, ale czy my jako wierzący, jako chrześcijanie mamy właśnie odwagę, jeśli idąc po zbawienie, to robić rzeczy wielkie, nie w kontekście własnego ego, ale w kontekście tego, co przyniesiemy Bogu na sądzie ostatecznym? Dajcie znać, moi mili, czy to w komentarzach pod filmem, czy na naszych social mediach, czy Was jakkolwiek to Słowo Boże zainspirowało. Mam nadzieję, że tak właśnie się stało. Dajcie nam znać również poprzez polubienia. Będziemy wdzięczni również za wszelkie udostępnianie naszych treści. A tymczasem u progu zbliżającej się wiosny z Panem Bogiem dla Was i do zobaczenia.